Cześć. Jak przystało na koronę, jestem troszeczkę podpity już, ale to ociupinkę, nie tak jak ostatnio. Żółciej poproszę. Co wiecie o programie? Program nazywa się Piwne Cwele Retrospekcja i będziemy pić teraz koronę. W sumie w oryginalnym odcinku też wypiłem całą, nie? No tak czy siak teraz będziemy pić całą, bo takie są zasady. Muszę się odzwyczaić od patrzenia tutaj. Może sobie zrobię tak. Screen projector. O, i na wysokości kamery. I teraz prawie, że patrzę na kamerę. Tylko trochę sobie tak zerkam. To już wyłączę całkiem, bo this is fucking distracting! Dawno nie prowadziłem programu w sumie. Tej słynnej retrospekcji, ale teraz mam zamiar. I to jest bon appetit dla mnie. Bon appetit. Corona Extra. Pachnie, pachnie mocno. Trochę jak Desperados. Czy to jest coś konkretnego? Produced in Mexico. Corona Extra. Po prostu Corona. Corona produkuje koronę. To już ustaliliśmy w ostatnim odcinku. Eee, zerowanie? Dawno nie robiłem też. Zobaczymy, jak pójdzie. Jeden łyczek sobie wezmę, żeby zobaczyć, jak gazowane jest. Musujące lekko. <clears throat> Jak piwo. Nadrzebane to do domu. To jest koniec w sumie już wypite. Wypite, więc już nie trzeba dalej. A w sumie nagram resztę, jak wrócę. Rec. Sorry, musiałem iść do pokoju małego piwowara. Dobra korona, nadal mi smakuje. Ma dość intensywny smak i aromat. Powiedziałbym, że ryżowy, ale to było oszustwo, bo nie wiem, jaki to jest ryżowy aromat. Chociaż nie, bo jest taka Otomata I P A od Pinty i ma podobny smak trochę do korony. Czy to jest siła sugestii? Bo wiem, że obie są na ryżu. Tak, to jest siła sugestii. Tak czy siak korona spoko. I to jest koniec odcinka. Nie. <laughs> No to zgodnie z tradycją sobie puszczę teraz odcinek z koroną, no i zobaczymy, co tam było fajnego i zobaczymy, yy, przypomnijmy sobie, dla przypomnienia, tak? Ja se puszczę, wam nie będę puszczał. Chyba że będzie coś kluczowego. <laughs> Nie, no kurwa, no ale nie mogę. No, kadrowanie jest na, na plus. <laughs> Kadrowanie jest ewidentnie na plus. No, <laughs> co to jest? Co, co przedstawia obrazek? Jakie dynamiczne były te odcinki kiedyś, przynajmniej ten jest. Całe wypijam. Nie zostanie nic.
Jak ptaki napierdalały w tle. Boże, jakie dobrze, że ich nie mam już, bo nie, nie polecam zwierząt. Sześć punktów. No to by było teraz osiem punktów. osiem punktów za koronę. To tyle, ile żywiec dostał w pierwszym odcinku. Tak? Otrzymuje sześć punktów, mówisz? Całe wypił. No proszę. Na tym kończymy retrospekcję. osiem punktów. Nie oceniam wszystkich w retrospekcji, bo zapominam, ale osiem punktów Korona akurat. No i to tyle. <laughs> Do zobaczenia w następnym, a raczej w poprzednim odcinku, w którym robię Heinekena, bo nie zrobiłem, a powinien teoretycznie wyjść najpierw. Więc wyjdzie najpierw, a nagram go jutro. Na pewno nie, nie dzisiaj. Nie, nie mam już, nie mam już nie mam przepustowości już tutaj. Także na razie. I dzięki za, dzięki za nie wiem co, za nic, za nic, za, dzięki, dzięki za nic, bo, bo nikt tego nie ogląda nigdy.